Dzień dobry, cześć, witam Cię w kolejnym dniu naszych medytacji. Dzisiaj rozważać będziemy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Zaprośmy teraz Ducha Świętego, aby towarzyszył nam w całym dzisiejszym dniu i aby był z nami w trakcie tego rozważania. Wzywam Cię, przyjdź Duchu Święty i oświecaj nas. Przychodź do każdego z nas, do naszych serc, do naszych umysłów i otwieraj nas na Twoje działanie, Duchu Święty. Przyjdź i rozpal w nas Twój ogień. Przyjdź ze swoimi darami, Duchu Święty, prosimy Cię. Amen. Dla Elżbiety zaś nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał tak wielkie miłosierdzie nad nią, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego, Zachariasza. Jednakże matka jego odpowiedziała: nie, lecz ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc znakami jego ojca, jakby go chciał nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I wszyscy się dziwili. A natychmiast otworzyły się jego usta, język się rozwiązał i mówił, wielbiąc Boga. I padł strach na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali: kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka Pańska była z nim. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. W tym fragmencie jesteśmy świadkami narodzenia Jana Chrzciciela. Jak wiemy z dalszych części Pisma Świętego, był on wyjątkową postacią i także okoliczności jego narodzenia były niezwykłe, ponieważ jego rodzice Elżbieta i Zachariasz byli w podeszłym wieku, ale Pan Bóg okazał swoje wielkie miłosierdzie. Zdarzył się cud i Elżbieta urodziła syna. I co dzisiaj przykuło moją uwagę, to sąsiedzi i krewni, którzy towarzyszyli Elżbiecie i Zachariaszowi w tym ważnym dniu, byli z nimi w tym ważnym wydarzeniu i byli świadkami tego cudu, byli świadkami działania Pana Boga w życiu Elżbiety i Zachariasza.
I oni bardzo przeżywali tę sytuację. Najpierw słyszymy, że się bardzo cieszyli, później dochodzą inne reakcje, inne emocje, takie jak zdziwienie, strach. I na samym końcu tego fragmentu czytamy, że wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca. Brali do serca to wszystko, co się wydarzyło, rozważali to w swoim sercu i, i widzieli właśnie wielkie działanie Pana Boga. To było niesamowite wydarzenie, które, które także przybliżyło nie tylko Elżbietę i Zachariasza, ale także właśnie tak jak czytamy, ich sąsiadów i krewnych do Pana Boga. Rodzice Jana Chrzciciela byli osobami, które żyły bardzo blisko Pana Boga. Przestrzegali przykazań, żyli sprawiedliwie i mieli bardzo dobrą relację z Panem Bogiem i zaufali Mu. Dali się poprowadzić i Pan Bóg działał w ich życiu. Ale takie rzeczy, takie cuda, takie niezwykłe wydarzenia zdarzają się także w naszej codzienności. Jeżeli umacniamy naszą relację z Panem Bogiem, jeżeli pozwolimy Mu działać, On także będzie się nami posługiwał i będzie przemieniał serce naszych bliskich, tych, którzy są wokół nas, naszych sąsiadów, krewnych, wszystkich tych, którzy mogą zauważyć działanie Pana Boga w naszym życiu. Także warto otworzyć się jeszcze bardziej, jeszcze bardziej zaufać Panu Bogu, dać się poprowadzić i zauważać cuda w naszej codzienności, ponieważ one się zdarzają. Nie tylko uzdrowienia, ale także jest wiele małych cudów każdego dnia, które, które warto zauważać. Panie Jezu, ja Ciebie proszę, abyś mnie uzdalniał, żebym widziała jeszcze więcej cudów w mojej codzienności, abym pozwalała Ci działać w moim życiu. Panie Jezu, ja chcę Ci zaufać jeszcze bardziej, chcę Ci ufać każdego dnia coraz bardziej. I proszę Cię, abyś mnie uzdalniał, abym otwierała się na Twoje działania. Działaj przeze mnie, Panie Jezu. I pozwól, aby inni widzieli we mnie Twoje działanie. Niech się dzieje Twoja wola, Panie. Amen. Dobrego dnia!
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.